Witamy Was bardzo serdecznie w pierwszej edycji Mam Talent. Zapewniam Was, dzisiaj będzie wyjątkowo. Będziemy mieć czterech uczestników. Tak, czterech uczestników. Dobrze, zapraszamy na scenę jurorów. Elvis Prezes. Elvis Prezes.
A tak, tak, przepraszam. Dziękuję, że przyszliście.
Justin Bieber.
Mm.
I Miley Citrus. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Zapraszamy na scenę naszą pierwszą osobę, czyli małą poetkę. Wielkie brawa! Jak masz na imię?
No znaczy, mamusia nazywa mnie księżniczką różą, ale tak naprawdę jestem jednorożcem.
Ile masz lat?
Mam pięć latek, pięć i pół, zmieszczę się pod każdy stół.
Coś innego?
Nie. Odchudzam się.
Powodzenia w odchudzaniu.
No to zaczynaj.
Był raz skorupiak, co ciągle mówił spać. Lata pływał, no i skakał, lecz w ogóle nie płakał. Spotkał w morzu raz murzyna, co ubranie miał z rekina. Buty sobie modre miał, bo bałwana lepił sam. Poszedł sobie do doktora, bo go rozbolała głowa. Doktor pyta, panie, czy pan robi duże pranie?
Sama napisałaś ten wierszyk?
Tak.
Zauważyłem.
W takim razie jestem na tak. Bardzo mi się to podobało. A ja jestem na nie.
Dziękuję.
Pracuj nad dykcją, jestem na nie.
Ale ja mam tylko pięć lat.
Brawo ty! Dostajesz się do drugiej edycji Mam Talent! Mi się to bardzo podobało! Teraz zapraszamy na naszą drugą uczestniczkę, czyli Józefinę von... von... Józefinę, której po prostu nazwiska nie potrafię wymówić. Wielkie brawa!
Cześć moi kochani, dziękuję, że mnie oglądacie.
Dobrze, skąd jesteś?
E, no ja jestem z Rosji, spod Moskwy. E, tak.
Mhm. Dobrze, co nam zaprezentujesz?
No ja będę śpiewać.
Dobrze, śpiewaj.
A więc tak. Na zboczach mój biały to co lśni i bez przerwy sobą drga. Królestwo samotnej kuszy, a prezesem jestem ja.
Six and a half hours later.
Kroku w tył, nie patrzę nigdy wstecz. To tylko Mam ten kac! Mój jest śmiech! O! Kiełznam cię! Mam tę moc! Mam ten koc! Już nie ma tamtej, nie! Oto ja! Babcia Jadwiga! Co tam babci? Nie! Odlać się, ciekaw mi pa.
It's the one and only Eagle.
Okej, to było dziwne.
Zgadzam się z tą w stu procentach.
Mi się nam podobało.
A, to co, doczekam z tych wyników, czy nie?
Nie. No, strasznie śpiewałaś, a mogłam ogłuchnąć, więc ja na pewno daję nie.
Nie. Ja jestem tak.
Ja z jednej strony na nie, ale z jednej strony na tak. No było bardzo śmieszne. Dobra, daję tak.
Nie? Co, Leszczu? I co? Co wam się w tym podobało? Dobrze, teraz na scenę wejdzie nasz młody magik. Zapraszamy Władimira Magicznego. Okej. Jak się nazywasz?
Jestem Władimir Magiczny!
Myślałam, że Putin artystek.
Nie.
E, co nam zaprezentujesz?
Zaprezentuję wam sztuczkę z moim kapeluszem i kartami.
A skąd pochodzisz?
E, pochodzę...
A gdzie jest ten, ka- a gdzie jest ten kapelusz?
E, właśnie go wyczaruję. Tam! Dobra. E, pochodzę z Anglii, niedaleko z Łomianek.
Fajnie. Co nam za- zaczynaj.
E, dobrze. No to widzieliście już sztuczkę z kapeluszem. Teraz popatrzcie na sztuczkę z kartami. Widzicie? Karty, karty, widzicie? Widzisz?
Teraz
Widzisz? No. Wkładam je do kapelusza i znikną. Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
To była beznadzieja.
Nie, trzy, ja wiem. Pracowałam nad tą sztuczką dziesięć lat.
Powodzenia. Przynajmniej się uśmiałam.
A teraz oceny, dobrze.
Nie.
Jestem na nie.
Nie!
Jestem na.
Nie!
Jestem na. Tak. Nie.
E, I tak nie.
Nie.
O.
A, a tak w ogóle, gdzie są te karty?
Mm, no bo e, ja je posprząt... E, znaczy, e, e, ja je wymagigowałem do innego wymiaru. No dobra, to może zmienicie ocenę?
Nie.
Chociaż może nie, nie.
It's the one and only Digo.
Jak ja nie wygram, to nikt nie wygra. Teraz zlepszymy Bocie Ziemniaka! Wielkie brawa!
Czemu nic mi się nie udaje? Chwila, będzie dobre zdjęcie na... Dobrze.
Co nam zaprezentujesz?
Ja będę naśladował zwierzęta.
A ile masz lat?
czterdzieści jeden.
Ile, ile lat uprawiasz tą dyscyplinę?
czterdzieści jeden. Mogę zaczynać?
Tak. Gdzie składajesz małpy?
Na początku dżdżownica.
Co to jest?
A teraz pokażę wam salamandrę. I ostatnie z moich zwierząt, małpa.
No, było to bardzo śmieszne, ale niestety, takie życie.
Ja, ja daję, tak, bo było na maksa śmieszne, ale jeszcze było to, gdy spadł ten, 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 ale to już nie.
No właśnie, i tak powinni wszyscy zagłosować.
A. Ja niestety, ale muszę to powiedzieć z wielką przykrością. Jestem na nie! Jestem na nie! Wiem, jak się teraz czujesz, ale nas to nie obchodzi. Proszę. Do szatni.
Doszliśmy do końca naszego programu, a teraz zapraszamy na scenę naszych finalistów. Józefina von, von, von... Dobra, Józefina! Oraz mała poetka!
Ochrona!
Ochrona!
Ochrona! Nie! Ochrona! Ochrona!
Nie, nie na sceną pójdziesz do kicia!
Zabiję cię!
Nie, ja to zrobię! Dobrze, teraz jury uda się na krótką naradę. Teraz czas...
Teraz czas na reklamy.
Wnerwiają cię już te tępe noże? Skończyło się to! Teraz mamy Gimpus dwa tysiące! Wszystko nim przetniesz! Jest tak tępy jak Lukrecja! Polecany przez Sebastiana Żołnowskiego.
Hmm. Co by tutaj zjeść? Owocelela? Owocelela? Owocelela!
Owoców brak, przebrzydły smak. Sama chemia, sama chemia. Gdy jeść próbujesz, wymiotujesz. Jak? Właśnie tak. Po naradzie uznaliśmy, że powinna wygrać mała poeta!
Moje życie jest
Tak blisko.
Tak blisko.
Nie był ciebie nikt tak.
Dobra, a teraz proszę o twoja nagroda.
A głównym sponsorem programu jest Owocolella.
Owocolella!
Owocolella, owocolella.
Zero! Cena Hollywood, cena Hollywood, cena Hollywood.
Polacy to jedna rodzina! Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna!